Od siódmego do szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Gdańsku-Brętowie trwała modlitwa o pokój przed wystawionym Najświętszym Sakramentem w monstrancji z Medjugorie. Brętowo to kolejna stacja na drodze peregrynacyjnej tej monstrancji, która na czas budowy kaplicy adoracji w Medjugorie wędruje po parafiach Polski, a także Europy. Zapraszamy do obejrzenia materiału ze spotkania z wiernymi tej wspólnoty Mariusza Drapikowskiego, w którego pracowni wykonana została przed laty ta monstrancja. Spotkanie poprzedzone było mszą świętą, a odbyło się dziewiątego listopada.
Człowiek wyciszony poprzez adorację, człowiek ukojony tym czasem przebywania z Panem Bogiem może tę ciszę swego serca i pokój zanieść do tego świata skłóconego, rozdrażnionego, krzykliwego i hałaśliwego. I tam nieść to, co z tej adoracji wyniósł. To, co nazywane jest pokojem serca i to, co nieustannie też daje nam Chrystus, mówiąc: idźcie w pokoju. A więc wyjdźcie w tym pokoju, który ma być w waszych sercach. Wyjdźcie i zanieście ten pokój skłóconym rodzinom, skłóconym ludziom, skłóconych zakładach pracy. Pojednajcie, umiejcie wprowadzać tam pokój między ludźmi. To wszystko możemy otrzymać dzięki adoracji.
Moi drodzy, zaraz po odśpiewaniu pieśni na zakończenie mszy świętej będziemy mogli tutaj posłuchać artysty Mariusza Drapikowskiego, autora tej monstrancji, wielu dzieł sztuki sakralnej, a przede wszystkim, tak trzeba powiedzieć, człowieka rozmodlonego, uczestniczył z nami tu w tej mszy świętej, który organizuje, prowadzi i wspiera modlitwę o pokój na całym świecie, w różnych sanktuariach.
Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie do tej parafii, w której już od wielu lat prowadzona jest modlitwa i adoracja i modlitwa o pokój. A Również chciałem podziękować księdzu Leszkowi za piękną homilię, ale podzielę się z Państwem tymi działaniami, które są realizowane w Polsce i na świecie i o prowadzeniu Bożym, jak do tego doszło. Wraz z przyjaciółmi utworzyliśmy stowarzyszenie Comunita Regina della Pace, którego takim apostolstwem jest modlitwa o pokój przed Najświętszym Sakramentem. Ta inicjatywa wiąże się z budową tych centrów modlitwy o pokój dwunastu. Tak jak w Apokalipsie święty Jan pisze, że Matka Boża otoczona światłością jakby, jakby szatą, a wokół niej wieniec gwiazd dwunastu. I te dwanaście centrów modlitwy o pokój ma otaczać świat, aby ta modlitwa o pokój trwała na wszystkich kontynentach. Z tych dwunastu centrów modlitwy o pokój dobry Bóg pozwolił, że powstało już osiem. Pierwszy w Jerozolimie przy czwartej stacji Drogi Krzyżowej. Po pięciu latach przeniesione to centrum zostało do Betlejem. Można powiedzieć, że do miejsca, gdzie się wszystko zaczęło i tam w Grocie Mlecznej trwa adoracja wieczysta. A na zaproszenie arcybiskupa Tomasza Pety, przewodniczącego episkopatu w Kazachstanu, powstało Centrum Modlitwy w Oziornie w Kazachstanie, kraju martyrologii wielu narodów. Potem wspólnie razem arcybiskup Tomasz Peta stał się takim modelatorem naszych działań. Zostały utworzone takie centra modlitwy o pokój również w Afryce, w Kibeho, w Rwandzie, kraju niezwykle poranionym. W latach osiemdziesiątych pamiętamy tą dramat, tragedię tego w tym kraju, jaka się rozgrywała, gdzie dwa plemiona się wyżynały wzajemnie, ale wcześniej Matka Boża, która się ukazała w Kibeho, prosiła: módlcie się na różańcu, módlcie się i módlcie się o pokój w waszych sercach. Powstało w Afryce również Centrum Modlitwy o Pokój w Yamoussoukro, w największej bazylice na świecie, w Nabrzeżu Kości Słoniowej. Ale takie centra powstały również w Korei Południowej, sześćdziesiąt kilometrów od Korei Północnej. Dokładnie w setną rocznicę objawień fatimskich przekazaliśmy monstrancję do Bazyliki w Fatimie i w tym samym czasie było otwierane Centrum Modlitwy o Pokój w Korei Południowej. Po dwóch stronach kuli ziemskiej rozpoczęta została modlitwa o pokój. Takie centra powstały również w Europie dwa. W Medjugorie, gdzie ta monstrancja została przekazana i dekretem zostało Medjugorie również powstało tam Centrum Modlitwy o Pokój, a arcybiskup Hoser świętej pamięci poprosił, aby w mojej pracowni powstał projekt i żeśmy podjęli się realizacji budowy kaplicy adoracji przy kościele świętego Jakuba. A w Polsce w Niepokalanowie przed dwoma laty Centrum Modlitwy wraz z kaplicą.
W ogóle taką cechą łączącą te wszystkie miejsca adoracji, modlitwy, do nich powstają ołtarze adoracji, a w zasadzie monstrancje, które nawiązują do wizerunku Matki Bożej. Bo tak jak nauczał święty Jan Paweł drugi, to Matka Boża jest tym pierwszym tabernakulum, pierwszą monstrancją. Ona pierwsza adorowała Pana Jezusa, nosząc Go pod sercem. Ta monstrancja kryształowa nawiązuje do objawień Matki Bożej w tym miejscu, ale ona jest wykonana właśnie z kryształu, żeby właśnie tę tą niematerialność osoby Maryi tutaj ukazać. W tym nimbie pojawiło się dwanaście meteorytów jako symbol dwunastu gwiazd. Widząc, jak ta adoracja rozwija się, jak wpływa na ludzi, utworzyliśmy takie równoległe działanie. Tych centrów modlitwy o pokój jest liczba, jest liczba limitowana, dwanaście. A tych miejsc, gdzie ludzie pragną modlić się o pokój, jest znacznie więcej, jest nieograniczenie wiele. Więc powstała taka inicjatywa Gwiazdki na płaszczu Matki Bożej, aby ten orędowniczy płaszcz Matki Bożej otoczył nasze rodziny, parafie, świat. Ale mówimy o, o adoracji nie w sposób taki patetyczny, mówimy o pokoju międzynarodowym. Ten pokój międzynarodowy staje się tym wyzwaniem, ale który musi się zacząć od nas samych. Święty Jan Paweł drugi mówił: we wszystkich wysiłkach na rzecz pokoju główna rola przypada nade wszystko modlitwie. Fundamentem naszej nadziei na przyszłość świata są wysiłki ludzi walczących o pokój modlitwą. Tutaj nasza ludzka bezsilność łączy się z Bożą wszechmocą. Tutaj naszej ludzkiej nędzy przychodzi na pomoc Boże miłosierdzie. Jak jesteśmy na deszczu, to trudno, żebyśmy nie zmokli. Jak jesteśmy na słońcu, przebywamy gdzieś na plaży, to trudno, żebyśmy się nie opalili. A jak jesteśmy przed Najświętszym Sakramentem, to trudno, żeby łaska Boża nas nie obmyła, nie oczyściła. Bóg wie, zna nasze pragnienia. Pragnę Mu dziękować za wszelkie łaski, które nas dotyczą. Prośmy o łaski dla naszych rodzin, o pokój dla naszych rodzin.